Cześć wojownicy, Filip Fran Wiszniewski się kłania dla portalu PolishFighters Info. Znajdujemy się już tak naprawdę na godziny przed galą Seaside Battles Dziwnów, na której wystąpi między innymi kolega i sparring partner mojego dzisiejszego gościa, Kamil Wojciechowski. A później wydarzy się rzecz bardzo wielka na pewno w jego karierze, ponieważ stoczy on swoją mistrzowską walkę na gali Armia Fight Night dziesięć z Tymoteuszem Łopaczykiem. Z kim dzisiaj porozmawiam? Moim gościem jest Jacek Bednorz. Witam bardzo serdecznie.
Witam, witam serdecznie, cześć.
Przede wszystkim, przede wszystkim zanim przejdziemy do, do Twojej walki, zapytam Cię tutaj o, o Kamila jeszcze. Jak oceniasz w ogóle ten, ten jego progres, powiedzmy, od tego czasu, od tej walki z Rusłanem Chapką w dwa tysiące siedemnastym, bo mówił, że, że poznaliście się na, na pewnym etapie, stąd możliwe, że jesteś w stanie po prostu to ocenić.
Wiesz co, w, od tamtego pojedynku do tego ciężko mi ocenić, bo z Kamilem znamy się z półtorej roku. E, poznaliśmy się na, na treningu grapplingu w Rudzie Śląskiej. Gdzie to było, Kamil?
Eee, Grizzly.
W Grizzly, tak, tak. No i tam złapaliśmy bakcyla, później była pandemia, mieliśmy jakiś kontakt, wymieniliśmy się paroma wiadomościami, trenowaliśmy na strychu w ciężkich warunkach. I tak to zostało. Od tamtego momentu Kamil zrobił mocny progres na pewno w stójce, a e, gdzieś tam staram się go e, pomagać mu w tej płaszczyźnie, bo, bo, bo no, mówiąc e, wprost, ta stójka jest w moim wykonaniu, wykonaniu, nie powiem, że dużo lepsza, ale na wyższym poziomie i gdzieś go tam ciągnę do góry w tej płaszczyźnie, on bardzo dużo mi pomaga e, grapplingowo i zapaśniczo. No, ciągniemy się oboje, no i złapaliśmy taki wspólny kontakt, nie chodzi tylko o sam trening, tylko po prostu jako człowiek jest bardzo sympatyczny, mamy podobne poczucie humoru i tak, tak, i jest tutaj między nami takie mocne flow i kumplujemy się, trenujemy.
Mhm. Na podobnych falach, nie?
No i co, jest mocny, nie lubię go w ogóle, no, nie lubię z nim robić po prostu, no, nie lubię.
<laughs> Sprawdzę jeszcze. Okej.
Oczywiście żartuję z tym, że nie lubię, ale naprawdę jest mocny, mocno mnie dociąża, jest cięższy, ja też staram się mu tam uprzykrzać życie i, i, i to jest e, korzyść obopólna, że tak powiem.
Okej, czyli, czyli na pewno byłeś tutaj ważnym elementem tych, tych przygotowań do, do walki z Michałem Gutowskim.
No jednym na pewno z kilku, oczywiście nie tylko ja mu pomagałem, miał tam też innych sparring partnerów i, i chłopaków, którzy mu pomagali, ale jestem Jednym z kilku elementów, które na pewno jutro zaowocują.
Mhm. A znając, znając z czego, z czego wywodzi się Kamil, wiadomo, jest znakomitym zapaśnikiem, starałem się gdzieś dotrzeć tutaj do, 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 do materiałów z jego pojedynków. Powiedz mi, czy w jego treningu tak naprawdę staracie się jeszcze, jeszcze jakoś to udoskonalić, tym bardziej pod, pod M M A? Czy tutaj właśnie wchodzą takie elementy, żeby szlifować to, to, to co tak naprawdę musi nadrobić, czyli tak jak tutaj mówisz, cały czas szlifujecie tą, tą stójkę. Jak, jak to wygląda?
Nie tylko stójkę, wiesz co, pod względem zapaśniczym i, i parterowym. Ja z, ka- z każdego treningu z Kamilem wychodzę z, z nowym workiem doświadczeń. Naprawdę Kamil potrafi w takich momentach gdzieś tam złapie za nogę, gdzie masz już wrażenie, że wybroniłeś, uciekłeś, on cię tam kurde nawet za mały palec złapie i cię przewróci, skontroluje. Tylko yy, dokładamy do tego ciosy, bo jeżeli chodzi o same, same grappling i właśnie te zapasy, no to o to się nie martwię i tutaj naprawdę Kamil jest yy, bardzo mocny. No nie powiem, że jest gościem topowym, bo nie robiłem z wszystkimi yy, tam gośćmi w Polsce z nie, i ten, ale naprawdę jest bardzo mocny, jest niewygodny. Jednym z, z tych, z którymi ja robiłem, yy, to powiem Ci, że naprawdę no nie robiłem jeszcze z takim gościem, jeżeli chodzi o clinch, o zapasy i taką e, przejścia z tej akcji do tej, wiesz, tu mu nie wyjdzie za nogę, za chwilę, tak jak mówię, myślisz, że już, że już go masz, że go skontrolowałeś, a nagle, wiesz, pyk, leżysz na plecach i tylko Kamil musi się tu skupić właśnie więcej nad ground and pound, staramy się to, to wprowadzać, żeby więcej, więcej się bił, yy, więcej uderzeń zadawał tych ciosów, yy, no bo jak to wiesz, jak parterowiec bardziej szuka tych skończeń i, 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 i trzymania pozycji w M M A, jeżeli tak naprawdę masz dobre zapasy, dla mnie taki kompletny, nie musisz mieć czarnego pasa w jiu-jitsu, w kimonach i tak dalej, jeżeli masz dobry boks, moim zdaniem, to jest moje zdanie, ktoś może się z nim nie zgadzać, oczywiście ja tutaj, to jest moja opinia, jeżeli masz dobry boks, defensywne zapasy, dwie, trzy akcje ofensywne, które naprawdę robisz w ciemno i one ci wychodzą i mocny ground and pound, to jesteś w stanie naprawdę daleko zajść.
Mhm.
Nie musisz kopać obrotówek, nie wiadomo co, być jakimś efektownym, jeżeli naprawdę jesteś solidny, dobrze ci pracują ręce i jeszcze jak masz warunki, tak jak Kamil jest wysoki i długi zasięg, będziemy tutaj nad tym pracować.
Tak.
Jeżeli go będą omijać kontuzje i, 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 i będzie to szło w dobrą stronę, a idzie w dobrą stronę, jeżeli będzie się dalej tak rozwijał, przez ostatni rok naprawdę zrobił bardzo, bardzo duży progres, jutro to pokażę i, i, i myślę, że jeszcze Jeszcze może namieszać. Docelowo chyba w wadze niżej, bo, bo spokojnie myślę, że na te osiemdziesiąt cztery będzie w stanie zejść.
Mhm. To jest to, to, o czym ty mówisz. Tak naprawdę ten sport też się, się opiera na, na swego rodzaju automatyzmach, że, że tak naprawdę lepiej doszlifować jedną technikę tysiąc razy niż znać
Mhm. Dokładnie.
milion technik i przećwiczyć je raz.
Tak.
Twoja, twoja najbliższa walka z Tymoteuszem Łopaczykiem, no będzie to swego rodzaju kamieniem milowym. Ja na początku zapytam ciebie, spotkałem się ostatnio z taką opinią, że dla samuraja nie liczy się cel, tylko liczy się droga, ale na tej twojej drodze zauważyłem taki kompletny obrót o sto osiemdziesiąt stopni. Jakby wyszedłeś do walki z Kamilem Szymuszowskim, wydaje mi się, jako odmieniony zawodnik. Byłeś tak naprawdę skreślany przez większość.
Przez wszystkich, no nie ukrywajmy się, wiesz, wierzyli we mnie e, moi ludzie z maty, mój trener, moja rodzina i przyjaciele i naprawdę nieliczni, na palcach jednej ręki bym wyliczył.
E, tak.
Jeżeli chodzi o całe środowisko, no to, no to wiesz, yy, yy, było kilku naprawdę gdzieś tam, co, co, co mi dawali znać, że jestem w stanie to zrobić i tak dalej, ale, ale no tak byłem skreślany, no nie oszukujmy się.
Mhm. Stąd zapytam właśnie, co, co się, co się u ciebie tak naprawdę zmieniło, bo byłeś bardzo cierpliwy w tej walce, byłeś dociskany do siatki, ale przez, przez cały ten dystans walki ja nie widziałem u ciebie momentu zawahania.
Głowa. Mhm.
Cały czas czekałeś na tą jedną swoją akcję, którą przyszykowałeś na rywala.
No tak, ogólnie wiesz, w planie było, było to, żeby, żeby znokautować Kamila, żeby nie iść z nim do parteru, e, e, szukać e, tego ciosu kończącego, wiesz, ja też naprawdę mam z czego przyłożyć i, i sam wiem, że, że te ręce są ciężkie i, i wiesz, bo jak dobrze technicznie potrafisz uderzyć, dołożysz te biodro i tak dalej i pójdzie to z luzu, to te ciosy ważą nawet w tym siedem siedem. Czekałem na ten moment, a te kolano było instynktowne, to nie było tak, że ja, ja miałem to zaplanowane i, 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 i że tak go chciałem skończyć. Ogólnie chciałem go znokautować, bo widziałem tutaj swoją szansę. A co się zmieniło? Głowa się zmieniła, bo wiesz, jak zaczynałem i gdzieś tam walczyłem, to, to moja głowa była gdzieś, wiesz, wielka kariera, marzenie o tym, żeby, żeby żyć z tego sportu.
Mhm.
Yy, wygrywałem walkę, za chwilę myślałem, kurde, wygram jeszcze jedną, odezwie się duża organizacja yy, i jak to się mówi, tak, no i to nie pomagało.
Mhm. A później to w kratkę się układało.
Teraz po prostu yy, pozmieniałem sobie priorytety w głowie, nie myślę o nie wiadomo jakich szczytach, po prostu idę z treningu na trening, z tygodnia na tydzień, z walki na walkę i biorę to, co los da. Idę ze spokojną głową, fajnie, dostałem w końcu szansę pokazania się szerszej publiczności, troszeczkę szum się zrobił po tej walce wokół mnie.
No i chcę to kontynuować, chcę dać znowu dobrą walkę, nie mówię, że wychodzę, wygram. Tymek naprawdę jest dobrym, mocnym zawodnikiem, ofensywnym, lubiącym się bić. Ja też takim jestem i uważam, że jeżeli oboje zawalczymy na jakby granicy, takim szczycie swoich możliwości, że to może być jedna z lepszych walk. Chciałbym, żeby ona była krwawa, wyrównana i żeby trwała całe piętnaście minut. Życzę sobie i jemu oczywiście zdrowia, żeby tam się nic nie stało, ale niech wygra po prostu lepszy i niech się to podoba ludziom. Dla mnie wynik jest, wiadomo, chcę zdobyć tą szablę. Powiem tak, może wynik jest ważny, bo chcę wygrać i zdobyć ten tytuł, ale dla mnie bardziej się liczy to, że wiesz, spotkamy się za pół roku czy za rok i ty powiesz, kurde Jacek, dałeś tam z tym Tymkiem taką zajebistą walkę, że wiesz, że zostanie to ludziom w pamięci.
Tak.
To się dla mnie liczy. Nie liczy się to, że wiesz, że, że, że wygrałeś, tylko to, że ludziom się to musi podobać, ludzie muszą przychodzić, kupować bilety. Jeżeli ja dam dobrą walkę i, i, i to, że nie wiem, powinie mi się noga czy Tymkowi, to gdzieś zawalczymy na kolejnej gali, ktoś się na pewno odezwie, ludzie przyjdą i będą chcieli nas oglądać, a to się przełoży na pewno na wypłaty, bo co z tego, jak będziesz wygrywał piętnaście walk, tak jak tutaj miał Kamil Łatkę, nudnego zawodnika, mnie, wiesz, ja chcę, a nazwiska i pokonywał naprawdę bardzo solidnych zawodników, nie?
Mhm. Tak, a nazwiska przepotężne. Mhm.
Gdzie też to na początku na mnie zrobiło duże wrażenie i, i gdzieś tam mnie to troszeczkę paraliżowało, ale tak jak mówię, pomogła mi głowa, książka Potęga Podświadomości. Porobiłem sobie takie dla siebie notatki, e, gdzie pojawiały się takie chwile zwątpienia i tam gdzieś od, no wieczorem, jak już łapał mnie zmęczenie, sen, czytałem sobie te notatki, zasypiałem, wizualizuję sobie zawsze każdy pojedynek, kolejny dzień i wychodzę, budzę się z pozytywnym nastawieniem.